Dzisiaj jest mecz.
Aleksa z Natalią. Dziewczyna z chłopakiem.
Proszę, dzisiaj jest mecz dziewczyny z chłopaką i właśnie jest 5-1.
5-1 dla Aleksa. Ła! To mnie trafiła.
I teraz nagrywamy dalej.
5-1 dla chłopaka Aleksa.
5-1 dla chłopaka Aleksa z naszej drużyny.
Natalia jest słaba i tylko Aleks umie tutaj grać.
Alex biegnie na bramkę.
Proszę Państwa, specjalnie dla Was Wiącek Michał i
Kiwa się. Biegnie. Oddaje strzał. A strzał nie
Sebastian Kreutzberg.
Sebastian.
Zobaczymy, kto wygra. Dziewczyna czy chłopak?
To jest oczywiste, że chłopak, ale i tak chcemy zobaczyć, kto to wygra.
<clears throat> Właśnie tak to jest, jak się gra w piłkę nożną.
Aleks przy piłce, cicho komentuje. Aleks przy piłce, Aleks nie może strzelać. Fabian źle krzyczy, bo jest niemądrym bratem naszego zawodnika.
<laughs>
Uwaga, przy piłce Aleks zaczął z autu, bardzo ładnie leci w stronę bramki, proszę Państwa.
Oddaj!
Aleks, nie ma bramki, proszę Państwa.
Gol! Nie ma bramki.
Cóż za sytuacja, dziewczyna zaczyna atakować, proszę Państwa. Jakie triksy, proszę Państwa, triksy za friksy.
Czy ona zasadzi dziurę?
Na piłkę! Robię przybliżenie na piłkę, zobacz.
Wyciszysz ten dźwięk?
Kręcę piłkę.
Aleks przy piłce i strzela.
Alex biegnie!
Gol!
6-1 dla Aleksa.
Piękna bramka.
Jak słyszeliście, Michała Wiącka jest 6-1 dla Aleksa.
A ty masz chyba piłkę.
No.
Dziewczyna przy piłce.
Oddaję.
A ja.
Dawaj, Aleks!
Dawaj, wszyscy na ciebie liczą.
Przyjmujemy piłkę.
6-1.
Tylko 4 bramki.
Ale dziura.
Ja patrzę.
Jest!
7-1 dla Aleksa. Ależ triksy, proszę Państwa.
Przyjmuję.
Aleks przy piłce.
Oddaję. Oddaję.
Nie trafia.
Trafia.
Niemożliwe.
To jest możliwe.
7-1 dla Aleksa, który i tak wygra ten mecz.
No wiadomo.
Dziewczyna już się poddaje.
Dawaj, Aleks, wygrasz ten mecz!
Nie ma siły. Nie wierzy w to. Proszę Państwa.
O ja.
Aleks, dawaj! Czerwony jest cały Aleks, czerwona jest cała dziewczyna. Są do siebie bardzo podobni.
<laughs> To jest ich pierwsza miłość. Ludzie, oni się jeszcze spotkają.
Dawaj w nagraniu. Przez serce nagrywaj.
Jest 8-1.
8 do 1 dla Aleksa.
Jeszcze dwie bramki i mamy telefony.
Już tylko dwie bramki, mamy telefony, ludzie.
Jak ja to nagrywam?
Wierzymy w to. Wszyscy teraz wysyłają Sebastianowi SMS-y, żebyśmy mieli pieniądze.
Na nowy telefon.
Bo ten jest słaby.
Nie, na kamerę do nagrywania, jak Aleks wygrywa.
No właśnie. Na kamerę do nagrywania.
Jak Aleks wygrywa.
Wiesz, że ja będę grał. Ty nie będziesz grał.
Będę grał. Ale towarzyski, tak?
Natalia jutro będę grał.
O, proszę Państwa, aut dla drużyny
O.
Ale triksy tutaj padają.
Aleksa.
Aleks zaczyna, proszę Państwa.
8-1.
Można strzelać oczywiście za małej czarnej linii.
Alex, Alex, Alex.
Aleks kiwa dziewczynę jak masło w maśle. Nie wiem, nie wiem!
Co?
Jakieś teksty trzeba mówić. Uwaga, zaraz Aleks przeszedł tą linię, przeszedł i strzela niestety niecelnie.
<laughs> Oddaję niecelny strzał, bo
I Natalia już opada z sił, ale Aleks wierzy w siebie i w nią. Proszę Państwa. Nie ma gola, jeszcze raz zaczyna z autu.
Gol!
nie ma go.
Nie mówcie przedwczesnych decyzji. Sędzia nie zatwierdził bramki.
Sędzia Kalosz.
Spalony! Spalony!
Ej, gol był teraz? Ej, dajcie mu jedzenie, szybko! Chodź tu, Aleks! Aleks! Aleks!
Alex!
Nie wolno Łukaszowi w meczu!
Alex!
Wygrałeś.
Dobra, ja robię...
Chodź tu, daj mi Mentosa.
Robię zdjęcie
Alex! Tam jest tik-tak!
Tam jest
Alex, uratujesz nasze fony! Ej, daj Alex do kamery, jak się czujesz?
Zaraz zwymiotuję.
Jak się czujesz?
Robię pauzę i...
A tutaj jest nasz fantastyczny trener.
Nie nagrywaj swoim telefonem!
Nie podlizuj się, Sebastian! Niegrzeczny Sebastian się podlizuje. Pokazuje mi śmierdzącego środkowego palca, a więc...
Znowu wrzuty z bramki.
Okej. Błędy z kamerą, chcemy nowy telefon.
A ty możesz robić pauzę, bo ja tak. Teraz ja nie nagrywam, ja teraz mam pauzę zrobioną.
Błędy z kamerą.
Dobra, ja im zrobię zdjęcie.
Błędy z kamerą.
Fabian, zabierz twoją grubą głowę. To jest Fabian, jego głupi i nieznośny brat, który pokazuje jemu codziennie siusiaka.
Patrz, patrz, ej, patrz.
Nagrywaj już! Nagrywaj już!
Nagrywam cały czas.
Nie nagrywasz! Zrobię stop.
Sewek.
Bartas!
Dobra, dobra. Nagrywa. No sobie od rzutu z autu.
Proszę państwa, teraz gramy na dwie bramki.
Proszę Państwa, mamy nowego bramkarza.
Na jakie dwie bramki?
No gramy teraz na dwie bramki, nie widzisz?
Jakie dwie bramki?
Ty możesz robić pauzę, tylko nie chcesz.
To jest podwójna bramka.
Piłka na środku boiska.
Ej, Alex, ale 8-1 jest ciągle? Alex? Alex? Alex, od nowa gracie? Od nowa? Od nowa? Ej, od nowa czy gracie ciągle to samo?
To samo, 8-1 jest bramka.
Aha. Do 10. A czemu powiększyłem bramkę? Marna opłata.
To był Adi, nasz najfajniejszy zawodnik.
Nasz najgorszy zawodnik.
Pseudo kibic.
Tam idzie Kacper, ten żul spod sklepu. <laughs>
Próbuję skoczyć. Nie udaje mi się.
Powiedziałeś mi to do kamery, gościu. Za chwilę wznowimy gry od rzutu ze środka.
Bartek! Dawaj! Bartek!
Zbliżenie na haluzy.
Zbliżenie na fanów.
Bzyk.
No wzrób, nagrywaj dalej, a nie nagrywasz ciągle.
Okej, robię pauzę. Ona robi bzyk, bzyk. Ej, z kamery to wygląda, jakby one są za nim.
O! Przybliż!
Ej, a ty umiesz przybliżać? A, umiesz.
Ona robi z nim bzyk bzyk.
O, o. No, no. Oh no.
Bzyk, bzyk. Ja nie mogę.
Słaba jakość mam. Mam słabą jakość tej kamery. Muszę sobie
Przepraszamy za usterki. I nie teraz do kamery.